Sprzedajemy kurwa zioło dzisiaj. I jedziemy z tematem dzisiaj.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo, codziennie możesz otwierać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Czekaj. Przepraszam, przepraszam. Może jednak nie chcę przepraszać, może jednak nie chcę zagadywać. Dobry, dobry.
Dobrze.
Dobrze. Przepraszam, co się słucha wykonawca i tytuł?
O, bardzo dobrą muzykę.
Okej.
Wanna feel, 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 wanna you, wanna you close. I.
Laseczka. Co to kurwa jest? Dobra, nie, ja już dalej nie wpisuję, kurwa.
O! No, no wejdź, no.
Kowałem. Taka jest prawda, taka jest prawda, taka jest prawda, taka jest prawda. No bez przesady, bez przesady.
Ile płacę za mieszkanie?
Co on robi? Nie. Nie.
Nie mogę powiedzieć.
Due flip.
No mówcie po polsku, kurwa. No to B2B i gościu mi pisze Busins to Busins. Super, dzięki Zebuch. Busins to Busins, super. Ty to mi rozjaśniłeś wszystko teraz, wiem. Wszystko jest klarowne, kurwa, teraz dla mnie.
Ty, co się dzieje? Ty, ona ma skurcz szczęki? O kurwa! Ty, ząb jej wypadł!
Właśnie, może macie ochotę na coś słodkiego?
A chętnie.
Proszę, poczęstujcie się.
Dziękuję. Dosyć wymowne dźwięki.
O, taka głupia sprawa, sąsiadka z dołu.
Ej, że 6 minut, tak? Tutaj, to tutaj jest ten?
Blacha rozwalić ten łódkę.
Dobra.
I z tego będziesz miał drewno. Umiesz to zrobić?
Czekaj.
Dobra. Rozwal tę łódkę.
Dobra, dobra, ja ci daj, kurwa.
O nie.
Asystent Google wysłał 8 zł. Witam, jestem osobą upośledzoną w stopniu umiarkowanym. Nagrywam swoje życie poprzez kamerkę, którą mam na barku. Proszę o zrozumienie mnie, jeśli słyszysz ten komunikat, pomachaj do kamerki. Nagrywam vloga na kanał YouTube Dawid Jasper. Powtarzam, pomachaj do kamery.
Ej, no zajebiście.
Tak, dzięki.
Stary, a ja siedzę sobie przed kompem I tak zwane zielone, zielone 3, nie?
dzięki. Kurwa, Stary, że my kurwa dzisiaj nie dożyjemy życia, nie?
Sos.
Roztańczona, taka rozpalona w sam raz. Ja słodka jak malina. Pom, pom, pom. <laughs> Dziadek.
Ćwiczę przed sobotą, bo w sobotę mam wesele. Ale dzisiaj mi powiedział ten rehabilitant, że nie powinienem tańczyć, ale mam to w chuju.
Ja to jest za głośne.
O kurwa! O chuj! Au! Ja pierdolę! Nie no kurwa! No nie!
There, what is there?
Basically,
I don't speak German.
You have ID card? Make a Check.
Yes.
Yeah, for German police department.
Police department?
Yes. You have ID card?
Yes, of course.
Can I see them?
But is it? Can you show me your?
Das ist ein Ausweis.
Can I see? Can I show? So can I see?
Was machst du? But not on the camera, okay? I see you have the camera.
Yeah, okay.
Kurze Frage.
Kurwa, bekę robimy. Ej, wy Nie, dlatego chciałem dłużej, wy kurczaki! Ale... This is my viewers! You fucking, no nie! No nie! Człowieku, obsrałem gacie przez siebie, ja pierdolę, no!
Dobra, dobra. Oła, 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 dobra, weź. Mam streama, proszę cię, proszę cię, proszę cię, proszę cię. Oła, dobra, dobra, oła, oła, dobra, weź to, oła, weź to szmatu kurwa.
Skoczyło. No i piszecie Dominik, Stokłosa, adres e-mail, mokry suchar. Piszecie numer telefonu. Ja no kurwa!
Twój styl. Rozumiem. Jakby nie...
Czekajcie. Witaj Merghani, wiem, że tego nie przeczytasz, ale spróbuję. Zawsze marzyłem o kosie w CSGO, a teraz CS2, ale nie mam wystarczająco środków na to, by ją kupić. A nie chcę też obciążać rodziców dodatkowymi kosztami. I chciałbym zapytać, czy mógłbyś podarować mi kosę, jaką najtańsza, bo na więcej nie zasługuję. Jesteś super, nie zmienia się mordeczko, pozdrawiam. Kacperek, to jest twój szczęśliwy dzień, wy spermem.
Dla mnie się nie liczy, co to dla tamtego. Ja liczę przede wszystkim, żebyś ty się dobrze bawił.
Tylko liczby i pieniądze, kurwa, was. A, piwko, przygotowania, żuberek, coś pięknego.
No widzisz. <laughs>
Fajne. Jak multi?
Usłyszałem. O. Ej, dobra, nie kłamali. Pudełko pachnie. Powiedzieli mi,
Już dzieciakom jakiś skam. Jakieś pewnie pachnące perfumy, z pachnącym pudełkiem. Już rucha te biedne dzieciaki. A ten co, skrzynki pewnie.
I róbcie statki, widzowie, róbcie statki, wykrzyknik WOP. Jak zrobicie 300 statków, to 5000 złotych wam rozdam.
Pozdro, Mr. dzinold. Kręcą, kręcą.
Co ja myślałam? Co ja myślałam, że się stanie? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ja to zrobiłam?
No dawaj, idziemy.
Do pokoju, w którym odbywa się konfrontacja, zmierza grupa nieznanych mężczyzn. Detektyw Damian Petrow jest przygotowany na najgorsze.
Dobra, spokój. Kim jesteście? Kim wy jesteście? Ty kur... Uspokójcie się, dobra, wyjaśnijmy sobie, powiedzcie mi, kim jesteście.
Jak to kim jesteśmy? Jesteśmy detektywami. Co prawda nie mamy licencji, bo kolegi nie ma, jest w więzieniu. Ten gościu nas wynajął, bo jego żona ponoć puszcza na lewo.
No dobra, ale to co wy tu chcecie nagrywać, jeżeli nawet nie masz włączonej kamery?
Cześć,
Nie ma włączonej?
No nie jest włączona kamera, nic nie nagrywa. To jest po pierwsze, a po drugie, słuchaj. Tutaj się to załącza, tak? Chcesz być profesjonalistą?
O kurde.
Nagrywasz zdrady? To posłuchaj, jeżeli jesteś z branży, to pewnie nas poznajesz, tak?
Ty, patrz, to jest przecież Ten detektyw, Damian Petrow.
poznajesz nas? No rzeczywiście, to jest chyba...
Kurwa, influencerek pierdolony, no.
No kurwa! Długie! No ale paka jest dół! Może broić.
Co to się dzieje, kurwa? Jadę z nimi! Bomba za PS-em, ten bomby szuka, kurwa, co jest? Co jest? Co tu się dzieje?
Ej, nie jest źle, widzowie, nie jest źle. Kyra, ja to jednak potrafię. <laughs> Ej, co to już koniec? Ej, co tak szybko? Dobra, które miejsce mam?
Good or techno is bad?
Yeah, techno is good.
Ah, okay, so I changed it.
Yeah, okay, thank you.
I vomit. Bir şey diyeceğim İlayda, benim burada
Ale wiesz mistrzu, ty Kurwa,
O, przepraszam. przypadek, przypadek! Przypadek!
Jeszcze mi w plecy zajebał, kurwa. 30 HP mi zostało.
Mita zajmują chyba.
Tak, muszę zobaczyć te zaręczyny.
O kurwa, czekajcie, ja muszę wstać.
No, ja też jeszcze właśnie nigdy nie lizałem.
Nie no, słuchajcie, mogę lizać wszystko, ale nie dupę, no.
No, ja tak samo mówię.
Ja się brzydzę gównem, no ja swoim gównem się brzydzę sobie czyimś, no dajcie spokój.
Wszystko, cipkę to tam, to nie ma sprawy, ale dupa nie, ni chuja. No, to musiałaby być jakaś kara przez sąd wymierzona i to taki rosyjski sąd, żebym się bał.
Kurwa. Ja od razu się boję, że mnie osra. No. Tak jak do kościoła. Ale widzowie raz, no już mówiłem, nie, szedłem do kościoła, bo u mnie było tak, że takie było, że o, do kościoła trzeba chodzić i w ogóle. Szedłem do kościoła, tak mi nasrał na nos, tak mi się żygać chciało, pożygałem się. Wróciłem do domu, bo musiałem to umyć jakoś, wróciłem do domu i oczywiście jeszcze za to, że nie poszedłem do kościoła i afera w chuj, że nie chodzę do kościoła i wymyślam różne rzeczy, a to była prawda akurat. A chuj, oczywiście, że nie poszedłem do kościoła, że wymyślam, że coś i w domu afera na 2 tygodnie, potem, że nie mamy w kościele i nikt nie chciał w to uwierzyć, a to prawda.
Muszę ja w cipę dostać. Jeden niewinny, nikomu nic nie zrobiłem, no.
Hi, ich liebe Maus und nicht aus, doch wir lassen schauen los. Ich schließe spielen aus das YouTube. 1, 2, 3, manche wunderbare Schluppen Mauern.
Wyprzedzę cały peleton.